Rodacy, w ten grudniowy świąteczny czas dla Was składam i Waszych rodzin najserdeczniejsze życzenia cudownych chwil w oczekiwaniu na wigilijną gwiazdkę. Jest to okres podsumowania naszych dotychczasowych osiągnięć, zwłaszcza relacji z naszymi bliskimi. Niech ten magiczne święta Bożego Narodzenia będą zdrowe, radosne, a dźwięk śpiewu polskich kolęd o narodzeniu Bożego Dzieciątka płyną ulicami naszych miast i wsi. Życzę Wam, drodzy rodacy, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego nowego 2022 roku.
W tym okresie zbliżających się świąt Bożego Narodzenia w imieniu Autonomii Polaków Polonia życzę Państwu szczęścia, Bożego błogosławieństwa, pomyślności i wszystkiego, co jest najlepsze w życiu.
Spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia dla wszystkich Polaków przysyłam z Kaukazu Północnego. Niech ten maleńki Jezus przyniesie dużo zdrowka, a bogaty Mikołaj dużo prezentów, szczęścia, pomyślności i wszystkiego najlepszego.
Zdrowych, pogodnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego nowego roku.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia!
Szczęścia, zdrowia, powodzenia w dniu Bożego Narodzenia, wesołych i pogodnych świąt.
Spokojnych i zdrowych świąt.
Droga Polonio, drodzy Polacy, Szanowni Państwo!
Serdeczne życzenia cudownych świąt Bożego Narodzenia.
Ciepła rodzinnego.
Wielkiej radości
oraz boskiej opatrzności.
Życzę członki Domu Polskiego w Nowosybirsku.
Wesołych świąt!